Witajcie. Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią o workach wodoszczelnych, o drybagach, o elemencie ekwipunku, który jest niezbędny w plecaku każdego wędrowca. Zawsze będzie jakiś deszcz, zawsze będzie jakiś problem z przemakaniem. Zabezpieczamy te rzeczy w plecaku i drybagi muszą być <laughs> po prostu. Używam ich od bardzo dawna, przerobiłam ich bardzo wiele, mam ich tutaj wiele, to nie są wszystkie moje drybagi, część już została wyrzucona, <laughs> bo się nie nadawała, więc mam dość duże doświadczenie. Różne oczywiście rozmiary, dostosowane do tego, co zabieramy ze sobą. Drybag zawsze musi być większy od tego, co jest w środku. O tym musimy pamiętać, zwłaszcza przy śpiworach, przy ubraniach. One muszą być naprawdę dobrze zrolowane. To jest tylko przykład, wkładam tutaj kurtkę. Gdzieś tyle, 1/3 nawet objętości worka wodoszczelnego do zrolowania i do zapięcia prawidłowego, tak żeby ta woda tam nie przesiąkała i wtedy jest dobrze. Więc pamiętajmy o tych rozmiarach. Druga rzecz, materiały. Ten worek bardzo zawsze lubiłam. To jest worek Sea to Summit z sinylonu. Sinylon chyba najpopularniejszy w produkcji tego rodzaju sprzętu. Nie najlżejszy, ale dosyć mocny. Zwłaszcza dawniej taki był. To jest stary worek. Niestety obecnie w ramach tego, że kupujący chcą kupić jak najlżejszy sprzęt, zaprzestano produkcji takich trochę mocniejszych worków, przynajmniej w segmencie właśnie wędrówek, hikingu. Pewnie kajakowe można dostać, ale te z kolei są bardzo ciężkie, a takich pośrednich trudno. Teraz z Sea to Summit robi takie bardzo lekkie nano, coś tam. One się niestety rwą w strzępy w rękach. Widziałam właśnie takie porozrywane i zdecydowanie nie. Szukam takich, jeżeli znacie jakąś firmę, która robi takie trochę grubsze sinylonowe worki, to dajcie znać. W większości przypadków używam jednakowoż worków z Kubenu. Dawniej tak się nazywał, obecnie Dyneema, czyli DCF, Dyneema Composite Fabric, czyli laminat z mylaru i włókien dynemy. Bardzo lekki, popularny, głównie używany do produkcji namiotów i właśnie worków wodoszczelnych.
Też ich mam bardzo wiele. Nie każdy worek z DCF jest tak samo dobry. Najbardziej lubię worki z Zipaxa. One mi się najlepiej sprawdzają, najrzadziej puszczają wodę i są najlepiej skonstruowane. Tu jest taki nowy worek, tak on wygląda, jest bardziej błyszczący. Jak się ten materiał zużywa, to robi się matowy, bo mylar po prostu, ta folia mylarowa zaczyna mieć takie drobne pęknięcia i można doprowadzić worek <laughs> wodoszczelny do takiego stanu. Właśnie wróciłam z Japonii, gdzie dobiłam jeden ze swoich starych worków. Używałam go na 3 szlakach długodystansowych. Myślę, że on ma za sobą 15 tysięcy kilometrów ciągłego, codziennego zwijania, więc po prostu zostało z niego sito, ale na jego podstawie można zobaczyć właśnie, jak DCF jest zbudowany. Tutaj mamy ten plastik. On jest chyba głównie odpowiedzialny za kolor worka, ale chyba włókna dynemy też są jakoś farbowane. No w każdym razie właśnie mamy włókna, które <laughs> są sklejone z tą folią. Uważamy też na zapięcia przy wyborze worka. Właśnie lubię Zipaxa, bo tu jest rzep i stosunkowo taka sztywna taśma na końcu. O, i klamerka klasycznie, że to się dobrze zwija. Mam na przykład Hyperlight Mountain Gear worek, który ma taką miękką, szeroką taśmę i on w ogóle nie jest wodoodporny. Byłam nim bardzo rozczarowana, jak go kupiłam na PCT, bo zaczął mi od razu przeciekać. Patrzę, o co chodzi. To właśnie w tej taśmie jest problem. Ona sprawia, że woda się bardzo dostaje do środka. Specyficzną odmianą drybagów są drybagi na jedzenie. No właściwie są takie same, ale przeważnie są jeszcze wyposażone w jakąś dodatkową pętelkę na karabinek. O właśnie tak jak tutaj, bo te worki służą do tego, żeby oprócz tego, że się w nich przechowuje jedzenie, to jeszcze się je wiesza na lince, na drzewie, żeby zwierzyna nie skradła jedzenia. Tu ten Hilltop właśnie jest nowy i on jest też z DCF i ma niepokojące jak dla mnie zapięcie, jeszcze go nie przetestowałam po zakupie, bo w ogóle nie ma żadnej taśmy, ma tylko sztywny koniec worka i ma taki zapięcie napem. Także obawiam się, że on nie będzie <laughs> wodoodporny. Zobaczymy. Najwięcej właśnie zużyłam tych Zipaxów. Tutaj też widać, jak one się zużywają powoli. Pierwsze jest takie przetarcie, że tutaj widać folię, która zaczyna odłazić. Jest też takie podłużne pęknięcie worka. No i ten worek już jest na emeryturze, on już nie jest wodoodporny, więc jeszcze się nadaje na jakieś suche wycieczki. Teraz mam nowszy, ten jest właśnie najnowszy i zobaczymy, jak to będzie.
Wydaje się, że Sinylon będzie bardziej odporny na uszkodzenia, ale z nim jest inny kłopot z podklejeniem, bo Sinylon podkleja się taką gumowatą taśmą w specjalnej maszynie, która robi to na ciepło i powinna zabezpieczyć szwy. I z tym producenci mają ogromny problem. Widzicie tutaj, jak zeszła cała taśma. To jest worek Life Venture, który mi polecano, ale okazał się koszmarnym zakupem, który mi w Szwecji podczas przejścia Szwecji wzdłuż właśnie cały oblazł z tej taśmy uszczelniającej szwy i musiałam go trzymać w plastikowej torbie. To jest trudno zrobić to podklejenie, no i te materiały nie chcą łapać tej taśmy najwyraźniej. Miałam też taki worek Expeda, właśnie tam to samo, nowy worek i zaraz zaczęła odłazić ta taśma. Więc tu materiał właśnie, o ile to nie jest ten najlżejszy, to jest trwały dosyć długo, ale podklejenie katastrofa. W workach z DCF-u podklejenie trzyma bardzo dobrze. To jest robione taką taśmą, też zrobioną z DCF-u, tylko z klejem od spodu i ona trzyma bardzo dobrze, jeszcze nigdy żadna mi się nie odkleiła. I technologia też jest łatwiejsza, bo to jest po prostu na kleju, to nie jest zgrzewane, więc to się trzyma. Ani jeden, ani drugi nie jest idealny, ale ogółem i tak trzeba ich używać i tak, więc są. <laughs> Ciekawe, jak wam się szybko zużywają, bo mi się tak w jeden sezon już takie są trochę zużyte. Po drugim sezonie już wyraźnie widać zużycie, a po 3 sezonach są do wyrzucenia. Tylko że moje sezony są dosyć długie. I pamiętajmy też o tym, że nie każdy worek jest drybagiem. Tutaj mam taki woreczek z cienkiego DCF-u, zakończony po prostu sznurkiem na gumkę. To jest po prostu worek na rzeczy, ale to nie jest wodoodporny worek, pomimo że jest zrobiony z wodoodpornego materiału. Tego typu zakończenie na sznurek nie zabezpieczy nam rzeczy w środku, także to nie. No i to chyba by było tyle. Polecam Wam ogólnie używanie worków wodoszczelnych, nawet jeżeli używacie właśnie worka do plecaka, worka na śmieci, jeszcze podwójnie zabezpieczyć rzeczy, zwłaszcza jak bywacie na bardzo deszczowych szlakach. No ja bywam na deszczowych szlakach, jakoś tak wychodzi ciągle. <laughs> Lubię po prostu te rejony zielone i mgliste, w których często pada, więc ten sprzęt mam często w użyciu. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia na następnym filmie.